Cześć, jesteśmy tuż przed wejściem na festiwal gier komputerowych Pixel Heaven. Zobaczcie, jaka jest za mną kolejka. Mam nadzieję, że będziemy mogli zobaczyć coś ciekawego, także chodźcie, zobaczymy, co jest w środku. Jesteśmy w środku, pierwsze wrażenia, jest naprawdę sporo osób i mamy wiele stoisk z różnych firm. Na pierwszy rzut oka widzimy firmę Q-Lock. Z tego co wiem, zajmują się portowaniem gier na różnego rodzaju konsole, także na pewno tutaj podejdziemy, a teraz chodźmy, przejdziemy się dookoła. Po odwiedzeniu stoisk kilku znanych firm dowiedzieliśmy się, że są tu głównie z informacjami dotyczącymi rekrutacji i zatrudnienia w ich szeregach. Udaliśmy się więc w strefy nieco bardziej rozrywkowe. Za mną widzicie strefę gier, w której uczestnicy mogą pograć sobie w różnego rodzaju gry. Jest to strefa, z tego co widzę, otwarta dla wszystkich, także nic tylko siadać i pojedynkować się z innymi uczestnikami tego wydarzenia. Być może są jakieś nagrody do wygrania, o to się jeszcze zapytamy. Strefa swobodnej rozgrywki nie miała niestety przewidzianych żadnych nagród, ale na każdym kroku można było dostać różnego rodzaju upominki od prowadzących stoiska. Wchodzimy na górę, gdzie czeka nas nieco więcej stoisk umieszczonych w pokojach, także zobaczymy, jakie ekspozycje są tam przygotowane. Widzieliśmy już różnego rodzaju wystawy komputerów retro, czy też konsol retro, także myślę, że czeka nas nieco więcej właśnie tego typu atrakcji. Także zobaczmy, co czeka nas na piętrze pierwszym. Tuż za moimi plecami znajduje się turniej klasycznego Tetrisa na konsoli N E S, także możemy zobaczyć, jak to wygląda w środku i zobaczymy, jakie nagrody są do wygrania. Jesteśmy właśnie z organizatorami stoiska Classic Tetris i chcieliśmy zapytać, jakie nagrody przygotowaliście na, dla zwycięzcy turnieju.
Dla zwycięzcy turnieju przygotowaliśmy pady do, służące do gry w Tetrisa, stylizowane na oryginalne N E S-owe pady od Retrobita, a także wierną, wierną nowoczesną replikę znanej serii Brick Game, która umożliwi nam skuteczny powrót do lat dziewięćdziesiątych.
Po drodze na kolejne ekspozycje znaleźliśmy kilka automatów do gier i salę, gdzie później odbywał się pokaz Metal Sluga. Widzimy tutaj strefę Board Games, czyli strefę gier planszowych. Zobaczmy, co jest w środku. Na pewno znajdziemy mnóstwo ciekawych tytułów, które zainteresują fanów różnych gier planszowych. Widzimy, rozgrywka trwa, także życzymy powodzenia wszystkim graczom.
W co gracie?
W Warhammera czterdzieści tysięcy.
I to was sprowadza tutaj na Pixel Heaven?
Znaczy, ja tutaj jestem prowadzącym, jakby to jest całe moje życie. Tutaj mam nawet swoją prywatną armię. Dzisiaj przyniosłem, bo dużo osób nawet o to pytało. Eee, no jakby no, żyję tym systemem, więc no.
Okej, czyli może nam więcej powiesz, co możemy znaleźć oprócz Warhammera tutaj.
No oprócz Warhammera mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy. W sensie tutaj znajomi prowadzą też dużo karcianek, planszówek. Nawet mamy jakieś takie najprostsze smarty gry, które nawet tutaj rodziny z dziećmi grają. Eee, tam na przykład nasz kolega prowadzi jedną z bardzo fajnych gier Skytear. Oprócz tego mamy też mnóstwo komiksów, mnóstwo puzli, planszówek. Jakby no jest to tutaj kącik dla takiego typowego nerda, tak jak tutaj widzimy.
Zafascynowani kolekcją udaliśmy się w jedno z bardziej wyróżniających się miejsc podczas Pixel Heaven. Kierujemy się właśnie do Muzeum Apple'a, gdzie będziemy mogli zobaczyć, mam nadzieję, kilka okazów najstarszych komputerów, najstarszych komputerów właśnie firmy z Kalifornii. I weszliśmy w ślepy zaułek, słuchajcie. Jesteśmy właśnie przed wejściem do Apple Museum. Ja ubrałem się zgodnie ze sztuką, czyli wyglądam, mam nadzieję, nieco podobnie do Steve'a Jobsa. Także chodźcie, zobaczymy, co znajduje się w środku, bo mam wrażenie, że będą tutaj ciekawe okazy komputerów. W środku, oprócz kilku modeli Macintoshy, była możliwość zobaczenia i przeczytania oryginalnej kopii gazety z wywiadem ze Steve'em Woźniakiem na temat pierwszego komputera Apple jeden. Zaraz po wyjściu znaleźliśmy naprawdę bardzo ciekawy sklep. Znajdujemy się przed wejściem do sklepu z grami planszowymi, bitewnymi i R P G. Oprócz tego zobaczymy jeszcze wiele miniaturek z uniwersum Star Wars oraz będziemy mogli zobaczyć również miniaturki z uniwersum Warhammera, które są dostępne do kupienia dla wszystkich fanów. A naszym kolejnym przystankiem był prawdziwy komputerowy antykwariat. Jesteśmy właśnie w pośrodku giełdy Pixel Heaven, w której z tego co widzę możemy kupić naprawdę unikatowe rzeczy. Wyglądają na oryginały z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych może nawet. Także rozejrzyjmy się, co możemy tutaj zobaczyć.
Okazuje się, że możemy nawet zakupić y, oryginalne dyskietki z lat dziewięćdziesiątych z różnymi programami. Najciekawszą według mnie jest y, Norton Utilities for Windows dziewięćdziesiąt pięć, ale znajdziemy również o wiele więcej innych, na przykład sterowniki do drukarki H P. Wszystko w różnych cenach, w zależności od tego, e, jaka rzadkość e, takiego okazu. Także naprawdę jest sporo rzeczy do obejrzenia.
Tuż obok znaleźliśmy strefę dla miłośników ośmiobitowej zabawy.
Jesteśmy w pośrodku strefy Retrozone, w której przywitał nas od razu dźwięk umierającego Pacmana. Zobaczcie, co znajduje się za moimi plecami. Są to naprawdę stare okazy telewizorów, na których niektórzy zaczynali swoje początki z gamingiem.
Ostatnim etapem naszej podróży była kinoteka, a w niej
Udajemy się właśnie do kina Elektronik, gdzie odbywają się i będą odbywały różnego rodzaju rozmowy z gośćmi. Obecnie odbywa się właśnie rozmowa Alex and Borek, także chodźcie, zobaczymy, o czym rozmawiają. Słuchajcie, jesteśmy właśnie na wykładzie Alex meets Borek, czyli kluczowy punkt programu na początek Pixel Heaven.
Do mnie pierwszego.